Witaj, drogi widzu. Z okazji czterdziestej trzeciej rocznicy wyboru Karola Wojtyły na papieża chciałabym przypomnieć kilka myśli świętego Jana Pawła drugiego o powołaniu. Myśli zapisanych w orędziu na trzydziesty ósmy Światowy Dzień Modlitw o Powołania na rok dwa tysiące pierwszy. Temat tego orędzia brzmiał: Życie to powołanie. Zapraszam do wysłuchania tego nagrania do końca. Powołanie to słowo, które prowadzi do zrozumienia dynamiki Bożego objawienia i w ten sposób objawia człowiekowi prawdę o jego życiu. Na początku drogi każdego powołania stoi Emmanuel, Bóg z nami. On objawia, że nie budujemy naszego życia sami, ponieważ Bóg towarzyszy nam pośród zmiennych kolei życia. A jeśli tego chcemy, nawiązuje z każdym z nas wspaniałą więź miłości, jedyną i niepowtarzalną, a zarazem zespoloną harmonijnie z ludzkością i całym kosmosem. Każde życie jest powołaniem, a każdy wierzący jest powołany do współpracy w budowaniu Kościoła. Bóg każdemu człowiekowi powierza indywidualne zadanie w służbie wielkiej misji odnawiania oblicza ziemi. Miło, że zechciałeś, widzu, zapoznać się z wybranymi cytatami świętego Jana Pawła drugiego na temat powołania. Zechciej proszę odmówić dzisiaj litanię do tego świętego, prosząc go serdecznie o to, aby każdy z nas jak najlepiej wypełniał w swoim życiu to, do czego powołał go Bóg.